Gratulacje! Teraz masz na sobie strój cheerleaderki króliczka. Noszenie naszego kostiumu to ogromny zaszczyt. Tylko nie bądź arogancka, bo każda, która trafia do naszego zespołu, zaczyna nosić ogromną koronę. Dziewczyny, od urodzenia mam koronę. Ale tylko dla rywalek, dla mojej drużyny jestem przyjaciółką. Wow, jak, jak miło! W takim razie dzisiaj musisz poznać naszą trenerkę Ebi. Ona jest normalna, no ale trochę surowa jak trzeba. Tak, denerwuję się spotkaniem z trenerką Ebi. Ale mam nadzieję, że mnie zaakceptuje. Nie martw się, trenerka cię zaakceptuje. Mam nadzieję, że będziesz z nią miała dobre relacje. Dziewczyny, cześć! Pokażcie mi, gdzie jest nowa dziewczyna. Diana, musimy porozmawiać. Trenerko Ebi, to nasza nowa dziewczyna, co sądzisz? Witaj, trenerko Ebi, jestem Maja, ale możesz mi mówić Fiszka. Wow, już przyjęłaś pseudonim, który nadał ci Timur. Diana na parę słów. Trenerka Ebi zabrała Dianę na rozmowę, coś jest nie tak. Chyba trenerka Ebi cię nie polubiła. To normalne, dziewczyny. Potrzebujemy więcej czasu. Trenerka Ebi musi się przyzwyczaić do mojego wyglądu. Mam nadzieję, że się przyzwyczai.